Przepadniecie. Nowe kremowe bronzery od Eveline Cosmetics, które wyszły spod ręki Karoliny Matraszek. Sprawdźmy, czy są one godne uwagi. Dostępne są dwa odcienie. Numer 1 to ten ciepły, a chłodniejszy to dwójka. Jeżeli lubicie zapach czekolady, to przepadniecie. Jak widać, jest to całkiem porządnie napigmentowane. Polecam ten bronzer najpierw wprasować sobie w pędzel, aby sobie nie zrobić kuku. A z drugiej strony naniesiemy ten cieplejszy. Wow, to jest dosłownie jak masło. Takie rozpuszczone masło. Ciepły odcień to numer 1, chłodny odcień to numer 2. Ok, a tak się prezentuje połączenie obu kolorów. I są to bronzery niezastygające, więc wykończę ten makijaż, przypudruję się i zaraz do Was wracam. I w ten oto sposób prezentuje się efekt końcowy. Nie nakładałam już żadnego bronzera na wierzch, jest to po prostu tylko przypudrowane. No i mam rozświetlacze i róże do policzków na sobie. I powiem Wam, że połączenie tych dwóch odcieni naprawdę w 100% trafia w moje gusta. Więc jeżeli szukacie bardzo kremowych, dobrze napigmentowanych bronzerów, które nie zastygają, z którymi można sobie dłużej popracować i pobawić się w blendowanie i nie przeszkadza Wam fakt, że trzeba je później przypudrować, to sądzę, że są one godne uwagi.